Siemanko ludziska, z tej strony mcenderjockey i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii kwadratowego osiedla sezonu trzeciego. I tak, oczywiście Axerfish mnie uprzedził już i nagrał pierwszy odcinek z osiedla, no ale ja postanowiłem po prostu nagrać też pierwszy odcinek z niezwiedzania. Nie wiem jak tam Axer, bo nie oglądałem jego odcinka do końca, czy pokazał mój dom, czy nie. Tepniemy się do niego za chwilę i po prostu nie będę wam pokazywał, co jest na osiedlu, bo nic się nie zmieniło, znaczy coś się zmieniło, ale tak w ogóle to pójdziemy... O, ale tak w ogóle to pójdziemy sobie do tego, do Masterusik. E, e, sorry za tą nieuwagę. E, nic się tutaj tak nie zmieniło, oprócz tego nowego domku, który został zniszczony. Pójdziemy sobie po prostu w jaką, na jakąś wyprawę gdzieś w dalekie regiony. Tutaj, tutaj są komendy spawn, to można sobie wszystko zrobić. Boże, dupsko. Teraz pytanie tylko, jak się tepnąć. Na... Jak się tepnąć do mojego domu? Oj, lag. Eee. Też kurde home. Najgorsze jest to, że Axer zmienił na teleportację z natychmiastowej na siedmiosekundową. Nie, no kurwa. Cfel. No nie, no nie, no nie. Tepać mnie, tepać mnie. Dobra, dziękuję. No więc tak. Tak wygląda moja chata, jest ona wdrążona tutaj po prostu no, w skałę. Tam na górze jeszcze mamy taki punkt obserwacyjny. To tam zaraz przejdziemy. Tutaj mamy nieskończone źródełko wody, tutaj mamy pustą skrzynkę na, na tymczasowe itemsy. Aha. Mm, miałem, mam tutaj wiaderko z wodą, bo wybierzemy się na poszukiwanie jakiejś jaskini i lawy, bo potrzebuję do tego, do piekła. I obsydianu potrzeba. No ale to wszystko w swoim czasie. I tak, tutaj na górę się idzie do magazynu. Tutaj będzie jeszcze stat ten przyszłe laboratorium alchemiczne, właśnie dlatego potrzebuję piekło. Tu jest moja sypialnia, trochę taka no zwykła. A tu mamy coś fajnego. O. Aha, he, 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 he. Aha, aha, tak. Aha. <laughs> Tak, wiem. Mam po prostu przyrządy do fapczenia. No to jest po prostu mój magazyn. E, mnóstwo drewna, różne itemsy, żarło i zbroja. Zbrojownia, tak jakby. No a tutaj na górze nic specjalnego nie ma, tylko jest taki punkt obserwacyjny. Stąd mamy najlepszy widok na wschodzące i zachodzące słońce. No i wyruszamy po prostu na wyprawę.
Hop, hop. Tak myślę, że ten odcinek nie będzie trwał tak nie więcej niż jakieś, no nie wiem, dziesięć minut albo piętnaście. Po prostu nie chcę, żeby mi się długo wrzucał, bo ja tego nie lubię. I oczywiście osadziłem się tutaj w takim miejscu, gdzie jest jak najwięcej oczywiście brzuzek. A mogę pój-, może pójdę do tej jaskini tutaj. Chyba że to nie jest jaskinia. Nie jest jaskinia. Tak, sorry za tą nieuwagę, ale niestety matka mi wbiła do pokoju i trzeba, musiałem z nią chwilę porozmawiać. Jeszcze raz sorry za to. Bo to się już raczej nie powinno powtórzyć. No jest. A, i tak, poszukiwamy, poszukujemy teraz jakiegoś cave'u, no. Ja czego teraz jedynie potrzebuję, to lawy, na razie wszystko mam, co mi potrzeba. I do fajerwerek, i do tego na Sylwestra tutaj, jak będzie Sylwester, to się coś tutaj nagra. Nie no, jak, jak nie na, jak nie znajdę jakiegoś miejsca po prostu, to... Oho, ktoś mi odpisał, czekajcie chwilę. E... Aha, Axer mi się pochwalił, że, nagry-, że coś nagrał. Podejrzewam, że kolejny odcinek z Naruto. Pewnie w roli głównej wziął Hinatę, bo Hinata to jest jego najlepsza postać, a zwłaszcza w bikini. Eee... Dobra, kurde, jesteśmy na bagnach. A, a tu cave'u ani chuja nie ma. Hmm. Da da ra da da. Da da ra. Nie ma tu nic. A tu jest coś? Jest. Jest coś. Gówno jest, kurwa. A zostawię. O, trzcina, trzcina, trzcina. Na papier. Trzcina jest potrzebna na papier. Bo bez papieru nie zrobimy książki, a bez książki nie zrobimy stołu do enchantu.
Kurde, miałem takiego farta, jak nie nagrywałem, to miałem farta, znajdowałem wszędzie jakieś cave'y. O! Ui. Trzeba teraz uważać, bo tutaj ba, bo tutaj komendy back nie ma. Mm. Cholera. O Boże. Jeśli to słyszeliście, to sorry, moja matka. Fuck! Nie. Spieprzaj, kurwo. Jeszcze tego brakuje, żebym padł. Jezu. Jezus Maria, nic innego nie potrzebuję, tylko... Tylko, kurde, trochę lawy. E, aha, weszliśmy tutaj. Spoko. Kurde, tyle tych rzeczy tu jest, ja tego nie będę zbierał, bo... O, lawa, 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 lawa. Chociaż nie wiem, czy z tego to w ogóle wyjdzie trochę obsydianu, czy nie, czy to się wszystko zamieni w stone'a. Czy, który to poziom? dwudziesty ósmy, diaksów to nie będzie. Żal. Do dupy coś takiego, no. Trzeba znaleźć, trzeba znaleźć takie jezioro, jezioro lawy, żeby obsydian zrobić, no. To już jest do dupy. Kogo my tu na serwie mamy? Andrzeja. Um, a pozbieram takie cenne surowce. Węgla mam tam dwa staki, czy jeszcze tam więcej. To węgla na razie mamy, jeszcze trochę mamy w piecu, to nie potrzeba. Ale żelazo to zawsze coś. Żelazo mi się przyda. A najbardziej co mi się teraz przyda, to lawa. Nigdy nie myślałem, że, naj, że najbardziej czego będę chciał, co będę chciał znaleźć, to będzie lawa. Tu jest co? Tu jest wyjście na powierzchnię. Um, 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 um. E, kuźwa. No ja nie wiem, nic tutaj nie ma teraz. Ja już tu byłem. Mm. Kurwa, <laughs> zgubiłem się. Mm, kuźwa. Jezu, czy tak dużo potrzebuję naprawdę, ja tylko chcę lawę. Oj, chodź tu.
Nie no. Nic z takiej wyprawy jak nic nie mogę tu znaleźć. Tepnę się na spawna. I trochę pochodzę. A jeśli coś, to mi ktoś pożyczy trochę obsydianu, no. Bo już nic innego nie wymyślę. Niestety. A dokładnie rozeszło się co... Yy, Private Masterusik jeden jeden dwa. Nie znam gościa, to pewnie widz Axerfisha. Andrzej, ty jebany no life, kurwa, będziesz mi tu chuju jebany, kurwa, yy, cały czas yy, chodził na tym serwie, kurwa, i zdobywał, kurwa, yy, diaksy, kurwa, chwalił się, że kurwa ma parę tam bloków diaksów, kurwa, i co, kurwa? No i nic, kurwa, no, żal. Zmienił se skin, tam jest jego chata. O, czy ja tam jest jeszcze chata dalej? Pff. Pokażę wam tę chatę po prostu i już będę kończył ten odcinek trochę nieudany. Pff. A? Lol, kolejna chata. Hmm. Roxy. No, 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 Roxy, trzeba cię pochwalić. Bardzo piękna chatka. Skończona? Tu jest balkon, chyba skończona. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy? Dom Rumcaj, zaproszenie liczyć, bo wiem, gdzie mieszkacie. Oczywiście jeszcze mu kuboidu nie założyli. Ja co on tu ma? Ej, what the hell? Tak, taki ładny z zewnątrz, ale chujowy wewnątrz. No nic, moi kochani. Ja się z wami będę żegnał już w tym odcinku, bo chyba trwa więcej niż dziesięć minut. O, jeszcze zobaczymy. Tutaj Axer wam pokazywał, kogo to jest dom, ale ja jeszcze tak pokażę. To jest dom chyba... Drugi dom Andrzeja? Tak, czy tak mi się wydaje, nie wiem. Pingus. Eh. No nic, ja się z wami będę żegnał. Oczekujcie kolejnych odcinków zarówno na moim kanale, jak i na kanale Axera i Indie Playa, bo widziałem, że on nagrywa też z osiedla, ale tylko drugi sezon. Tak więc ja się z wami żegnam, pokażę wam tylko jeszcze, co to jest. To jest chyba jakiś kibel. O ile się nie mylę. E, to nie jest kibel. Q and A, Boże. Co on tutaj ma? Dopiero zaczął grać pewnie tutaj. No więc dobra, ja się, ja się z tego miejsca domu Q and A, że będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i pa pa.